Hej, witajcie w moim nowym vlogu. Pomyślałam sobie, że będę takie vlogi wrzucać dość regularnie. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie, także trzymajcie kciuki. Myślę, że tak co dwa tygodnie jestem w stanie coś takiego Wam wyprodukować. Dzisiaj mamy czwartek, więc zaczynamy taki nasz tygodniowy vlog. I tym samym zaczęliśmy dzisiaj też nową serię, bo dzisiaj jest piątego września i zaczęliśmy właśnie serię Tanie Gotowanie, także zrobiłam rolkę na Instagrama i zrobiłam też na TikToka, może na Shortsa też Wam w sumie wrzucę, bo pomyślałam, że będziemy gotować z oferty promocyjnej z Biedronki właśnie w czwartki, bo wtedy też mam trochę czasu, żeby jechać na te zakupy, bo poniedziałki zawsze są u mnie szalone. Zrobiłam dwie potrawy, w sumie pomyślałam, że będę robiła jeden posiłek na słodko i jeden na słono. I na słono zrobiłam taki makaron, jakiś nowy był właśnie w Biedronce z tych azjatyckich, ale to jest makaron pszenny. I do tego warzywa z mięsem, mleczkiem kokosowym i tam przyprawami, sosem sojowym, tak żeby to, wiecie, trochę orientalnie nam pachniało. I na słodko zrobiłam jeszcze musy z tapioki, właśnie też z mleczkiem kokosowym i ze skrem, bo był na promocji, i do tego jeszcze mus mango. Strasznie podoba mi się ten zamysł filmów właśnie z tanim gotowaniem, z tego względu, że po raz wiem, że szukacie takich pomysłów, jak właśnie zaoszczędzić trochę gotując i robiąc zakupy. A po drugie, to też dla mnie jest takie trochę wyzwanie i sama sobie je stawiam, żeby coś pokombinować z nowych smaków właśnie z tych rzeczy, które są w promocji. Chociaż ja zazwyczaj jak gotuję, to właśnie kombinuję z tego, co już mi zalega w lodówce i trzeba to zużyć. I właśnie wtedy powstają najlepsze przepisy. A dzisiaj właśnie robimy coś takiego stricte, pod to zrobiłam zakupy, chociaż też bez takiego stuprocentowego zamysłu, co ja z tym w sumie zrobię. Tymczasem ja uciekam jeść właśnie te pyszności, które przygotowałam, a później załatwiać sprawy i odzywam się później. Siadam właśnie do komputera i powiem Wam, że ja nie wiem, jak to jest możliwe. Jest godzina trzynasta trzydzieści cztery, a moje body battery wynosi całe dwadzieścia. Nie wiem, jak dotrwam do wieczora, bo jeszcze jest mnóstwo zadań do wykonania na dzisiaj. Chcę dla Was zmontować film, zrobić opis, muszę jechać z synem na rehabilitację, odrobić z nim lekcję, chciałam zrobić trening. Nie mowa już o tych wszystkich rzeczach, które mam zaplanowane w komputerze, a czuję, że ledwo na oczy patrzę, więc właśnie zrobiłam sobie taką wielką kawę i mam nadzieję, że ona trochę mnie postawi na nogi. Dobra, wróciłam właśnie do domu. Kupiłam w Dealzie jakieś takie batoniki. Tutaj są, nie wiem w zasadzie jak czytać tą firmę, Brunch Oats i te są z rodzynkami, a te drugie z chipsami czekoladowymi. Jeszcze żadnych nie próbowałam, ale oba otworzyłam, bo częstowałam brata. I tutaj te z rodzynkami mają mieć tylko sto trzydzieści siedem, sto trzydzieści trzy kalorie w batoniku, a te z chipsami czekoladowymi sto trzydzieści siedem. I tutaj mamy po pięć batoników w opakowaniu. Wydały mi się ciekawe do przetestowania, także wzięłam.
E, padnięta jestem, ale idę, wezmę się za jakiś trening, bo dzisiaj w planie jest zrobić dół, e, także mam nadzieję, że zrobię dzisiaj, jest ta lżejsza wersja dołu, przynajmniej tak mi się wydaje, e, także mam nadzieję, że dam radę. Dzisiaj już mamy piątek, zrobiłam wczoraj ten trening, ale się nie odzywałam, bo się okazało, że jednak był ten cięższy trening dołu. Mm, tak średnio jestem zadowolona z tego treningu, chociaż no, w związku z tym, że byłam zmęczona, no to na pewno warto podkreślić, że super, że w ogóle go zrobiłam. Mm, trochę miałam problem z siadami, bo właśnie w tym treningu mam siady i zrobiłam, powiedziałabym, że regres, jeśli chodzi o liczbę powtórzeń, ale zeszłam niżej, także pod tym względem jestem zadowolona. Poza tym też dołożyłam sobie obciążenia w innych ćwiczeniach i poszło, więc też w sumie super. Dzisiaj za to od rana na wariata. Jeszcze muszę podjechać do Rossmanna, bo skończyła mi się jedna rzecz. Byłam pewna, że kupiłam to, co chciałam, a oczywiście kupiłam co innego. Więc teraz mądry Polak po szkodzie trzeba latać. Zaspałam dzisiaj, więc od rana jest na wariata. Rzadko mi się to zdarza, ale jak mam normalnie budzik ustawiony na piątą, tak jak dzisiaj, to dzisiaj wstałam szósta dwadzieścia pięć i musiałam od rana latać, bo dziecko trzeba było ogarnąć do szkoły, tutaj wszystko wyszykować. Już kota karmiłam dopiero jak go odwiozłam, w sensie mojego syna do szkoły, bo wcześniej bym się nie wyrobiła. A jeszcze w nocy też spałam kiepsko, bo syn właśnie miał jakieś złe sny, mąż wrócił dopiero po drugiej w nocy, kot jeszcze wymiotował, także wiecie, życie dzień jak co dzień, trzeba zapierdzielać dalej. O, u nas taka sobota. Nie wiem, czy u Was też kiedyś było tak, że było jakieś świniobicie, się kupowało całego świniaka i później trzeba było to pakować. U nas tak wygląda właśnie sobota, że muszę to gdzieś wcisnąć, bo mąż mi przytargał. Także siedzę, sortuję i będę to ładować do woreczków. No i tak, cztery godziny później mam wszystko popakowane. Idę teraz gdzieś to upchnąć w zamrażarkę. Porobiłam sobie już poporcjowane mięso mielone, e, także stałam to sobie, mieliłam, żeby mieć już później gotowe. Powycinałam też tłuszczyk z większości rzeczy, bo później ja tego nie jem. Także spoko. Dzień dobry, witajcie w niedzielę. Wczoraj się już nie odzywałam, bo po prostu czułam się jakoś fatalnie, miałam bardzo złe samopoczucie. Mm, I musiałam po prostu odpocząć i nie wiem, co mi się działo, jakoś w ogóle nie mogłam się skupić. Nie zrobiłam połowy rzeczy, które chciałam wczoraj zrobić. Mam bardzo dużo jeszcze takich mm, spraw stricte formalnych do ogarnięcia, jakieś dokumenty do księgowej i tak dalej i nie wiem, naprawdę nie wiem, kiedy ja to zrobię. Teraz za to biorę się za nagrywanie meal prepa, bo po raz potrzebuję dla Was filmu, po dwa e, potrzebujemy czegoś do jedzenia. Tutaj już sobie naszykowałam buraki, będziemy robić z nich takie, jak widzicie, frytki. Obrałam też ziemniaki, bo ziemniaki będą pieczone i będą do tego też e, takie, myślę, placki zrobię ziemniaczano-cukiniowe. Mam też gromadkę pomidorów od mamy, które muszę do czegoś wykorzystać.
No i dobra, nagrałam film, jak widzicie zrobiłam tyle jedzonka, także będzie dla nas w sumie wszystkich. I tutaj mamy owsianki z czekoladą, mamy z razy, z burakami i pieczonymi ziemniakami. Tutaj jest twarożek warzywa i do tego pieczony placek ziemniaczano-cukiniowy i taka potrawka z mięsa mielonego z dużą ilością warzyw. I do tego też jest właśnie makaron w środku. I to jest mój gotowy zamysł na meal prep. Jak widzicie, trochę zmieniłam koncepcję, bo miałam smażyć placki, ale stwierdziłam, że szybciej będzie, jak zrobię takiego pieczonego i tak go zrobiłam. I ten film będzie w niedzielę. Także jeśli lubicie meal prepy, to w niedzielę zapraszam na kanał, bo będą przepisy na wszystkie te właśnie pyszności. Wyszło tego całkiem sporo i zaraz będę degustować. Już co niektóre próbowałam, jak robiłam, ale większości jeszcze nie jadłam. Syn już zjadł z razy z burakami, z ziemniakami i był zachwycony. Także myślę, że wszystko wyszło smacznie. Ogarnęłam po tym gotowaniu, powiem Wam, że strasznie mnie to jakoś zmęczyło, więc usiadłam, wypiłam kawę i wzięłam się za ogarnianie spraw technicznych, czyli tych faktur do księgowej i tak dalej. Teraz zjadłam i biorę się za trening z cyklu, żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce, bo dzisiaj mam taki dzień, że naprawdę totalnie mi się nie chce. I to chyba dlatego, że wczoraj miałam dzień odpoczynku i zawsze po takim dniu odpoczynku mam problem z tym, żeby wziąć się z powrotem za ćwiczenia. Także idę, zrobię, mam nadzieję, że zrobię i jakoś to będzie. Poniedziałek, dzisiaj wstałam o piątej, bo w poniedziałki mam zawsze dużo do ogarnięcia. Także trochę rzeczy już z pracy zrobiłam, teraz też siebie ogarnęłam, zaraz będę wiozła Mikołaja do szkoły i zrobiłam porządek w jego ubraniach, więc będę chciała wysłać paczkę z takimi już za małymi dla niego ubraniami właśnie do koleżanki. Posprzątałam w nocy kuchnię, więc już atmosfera od razu jak się rano wchodzi zrobić kawę jest inna i mega mnie to cieszy. Zawsze lubię, jak jest taki jakiś porządek wokół mnie, bo mi to poprawia humor, chociaż na sprzątanie czasu mam dość mało. Dzisiaj w planie bardzo dużo rzeczy, bo też właśnie w pracy wdrażam nowy projekt, a to zawsze wiąże się z tym, że jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia i do ogarnięcia, także przez to też nie mogę się wyrobić z innymi rzeczami. Na szczęście wczoraj nagrywałam meal prepa, co Wam pokazywałam zresztą, więc pudełka na dzisiaj mam gotowe, więc nie będę dziś nic gotować. To już znacznie przyspiesza mój rytm dnia, tym bardziej, że też muszę jechać z synem na rehabilitację, a to jest dość daleko, bo mam w sumie wycieczkę na trzy godziny i też będę robić zakupy jakieś w międzyczasie właśnie, bo parę rzeczy się pokończyło, więc będę musiała to też ogarnąć, także dzisiaj zapowiada się dość aktywny dzień. Jeśli chodzi o treningi, to planuję dzisiaj tylko w sumie cardio. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, bo siłowe robiłam wczoraj.
Mm, więc dzisiaj mogę sobie zrobić od tego odpoczynek. Taka jest dzisiaj deszczowa pogoda, a ja jeszcze się wzięłam za testowanie nowego podkładu. Się domyśliłam dzisiaj go nałożyć. Nie wiem, jak on mi się w ogóle utrzyma, takie mam mieszane uczucia co do niego. Też ostatnio trochę zmian wprowadziłam w pielęgnacji, bo włączyłam retinal i już go stosuję w sumie ze trzy tygodnie i podoba mi się, jak zaczyna buzia po nim wyglądać. Właśnie siostra mi poleciła z Basic Lab i stosuję go sobie już em, na razie co te trzy cztery dni, bo oni tam mają taki kalendarz wprowadzania go do pielęgnacji, no i wtedy też trzeba oczywiście S P F na dzień używać, żeby nie mm, mieć jakichś problemów z przebarwieniami, z poparzeniem skóry i jakimiś tam dziwnymi rzeczami, które mogłyby się przydarzyć. Ale nie do końca jestem przekonana, czy ten kolor podkładu mi odpowiada. Wydaje mi się, że on trochę jeszcze ściemniał, może nie do końca jest zbyt dobrze dobrany, także jeszcze zobaczę, czy nie wrócę do mojej standardowej mieszanki, bo ja na co dzień normalnie to mieszam trzy podkłady, bo po co używać jednego, jak można zmieszać trzy. W ogóle też przez ten dzisiejszy deszcz musiałam wciągnąć, słuchajcie, dżinsy i to jest porażka. Tym bardziej, że nie chodziłam w nich w sumie całe lato i teraz jest mi tak jakoś niewygodnie, bo się odzwyczaiłam w ogóle od spodni, bo wiecie, na co dzień wyciąga się te krótkie spodenki i je się zakłada, albo jakąś sukienkę na szybko wrzucałam, także no dość dziwnie mi jest w dżinsach, tym bardziej, że robię masę i trochę się robią ciasne. Także mam nadzieję, że jakoś przetrwam. Może będę musiała sobie kupić jakieś nowe, ale też jeszcze nie przytyłam tak nie wiadomo ile, żeby już wymieniać garderobę, bo na razie to tam jestem na plusie, tak myślę, że w porywach w okolicach dwóch kilogramów. Jutro mam do fryzjera. W ogóle mi mm, włosy się strasznie puszą. Już wypłukała mi się chyba ta keratyna, którą sobie robiłam i widziałam na Instagramie fajną suszarkę i rozważam jej zakup. Kosztuje sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Trochę mi szkoda, ale z drugiej strony tak sobie myślę, że może by się przydała, żeby jakoś stylizować te włosy, jeszcze żebym ja później jej używała, bo moja suszarka to ma dwanaście lat i w sumie używam jej tylko od wielkiego dzwonu, bo na co dzień jestem zbyt leniwa, żeby cokolwiek z tymi włosami robić, więc tylko zostawiam je, żeby wyschły. A jeśli chodzi o takie kwestie zakupowe, to też ostatnio kupiłam, słuchajcie, gogle V R. Kupiłam gogle właśnie z MetaQuesta. Nie wiem, czy to tak się wymawia, czy jak, bo ja kompletnie jeszcze się na tym nie znam. Tutaj byłam zachęcona tym, że poszliśmy na wesele i właśnie mój brat cioteczny ze swoją dziewczyną bardzo zachwalali te gogle jako taką alternatywę dla domowych ćwiczeń, bo oni stronią od aktywności, a dla nich to jest super właśnie jako rozrywka i jako jednocześnie ćwiczenia, bo też pokazywali swoje wyniki z zegarka, że wtedy im naprawdę fajnie wchodziło to jako cardio.
No i właśnie kupiłam w związku z tym te gogle, żeby potestować dla Was i zobaczyć, czy to faktycznie będzie dobra alternatywa dla takich osób, które ćwiczyć nie lubią i które są dosyć leniwe pod tym względem. No bo po prostu ćwiczenia je nużą, męczą. Ja też byłam taką osobą przez bardzo długi czas, także doskonale to rozumiem. Zakupiłam te gogle, one tanie nie były, ale zobaczymy, jak się będą sprawdzać. Na razie ja użyłam ich raz. Syn pograł w nich raz, Rafał trochę pograł dłużej, czyli nasz drugi administrator z naszej facebookowej grupy. I myślę, że razem jakiś test nagramy, zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Widziałam, że jest premiera nowego iPhone'a i zastanawiam się, czy teraz wymienić ten mój i kupić sobie tego nowego, czy jeszcze się wstrzymać, bo jak patrzyłam, to one mają być dosyć drogie. Ale raczej chodzi mi o to, żeby z-, poprawić jakość nagrań dla Was na Instagram tutaj i tak dalej, bo ja większość rzeczy nagrywam jednak telefonem. I tak myślę, czy jednak ten przeskok z piętnaście, bo ja mam iPhone'a piętnaście Pro Max na szesnaście Pro Max, to będzie jakaś istotna różnica w grafice i w tym, jak będą filmy wyglądały, czy jednak nie opłaca się jeszcze dokonywać tej wymiany, bo ta jakość nie będzie nie wiadomo jak zmieniona. Na pewno za to mogę pokazać Wam te gogle. Do nich trzeba mieć aplikację na telefon i to jest coś takiego, tutaj jest regulowane, to się zakłada na głowę. Tutaj mamy właśnie na włosy. Mi to strasznie uciskało głowę i mnie później bolała głowa. Ale zobaczymy, bo ja może słabo testowałam. Teraz mam jakieś nowe, Rafał mi pobrał właśnie na nasze konto jakieś gry takie typowo fitnessowe, także zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać, bo do tej pory to ja grałam w jakiegoś tenisa, Mikołaj grał w jakieś krojenie warzyw. I tutaj mamy dwa takie właśnie, nie wiem, pady, jak to się nazywa, w każdym razie to się trzyma i tym się macha. No i faktycznie jeśli chodzi o sam obraz w tych goglach, no to on jest bardzo dobry, to jest bardzo dobra jakość i faktycznie trochę się przenosi w tą wirtualną rzeczywistość. Ale ja jeszcze nie jestem do tego przekonana. No, zobaczymy. W każdym razie nie jest to żadna współpraca płatna, także to na pewno będzie szczera opinia, bo sama zapłaciłam za te gogle i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że ktoś będzie z nas w ogóle ich używał, skoro już zostały na nie wydane pieniądze. Myślę, że syn to chętnie sobie pogra, jak kiedyś mu pozwolę tak dłużej właśnie posiekać te warzywa, czy tam jakąś inną grę sobie pobierze. Ale właśnie chciałabym popatrzeć na nie pod kątem takiej alternatywy dla domowych ćwiczeń. No i dobra, cały czas pada deszcz, kap, kap, kap i mi włosy się puszą jak szalone. Strasznie tego nie lubię, takiej pogody właśnie przez te włosy e, przede wszystkim. No, ja już się zrobiłam głodna.
Dobrze, że mam w lodówce pudełka. Tutaj mam owsiankę, którą pokazywałam Wam, że robiłam w niedzielę. Nie wygląda, ale smakuje super, bo już wczoraj jedną zjadłam i mega mi smakowała. Także teraz pora na drugą, bo zrobiłam się głodna i chyba pójdę poćwiczę, bo czuję, że potrzebuję relaksu umysłowego. Tymczasem będę kończyć tego vloga. Wy dajcie znać w komentarzach, jak Wam się taka forma mm, filmu podoba, czego chcielibyście więcej w niej widzieć, a czego może mniej. Kolejna myślę, że będzie ciekawsza, bo też e, mam w przyszłym tygodniu wyjazd. Mm, będę chciała też nagrać e, film z tym, jak mm, zacząć ćwiczyć w domu. Będzie też film o tym, e, jak schudłam osiemnaście kilogramów, bo o to często dostaję od Was pytania i ten film będzie za tydzień, bo już go nagrałam. No i co? I piszcie jeszcze, czy słyszeliście w ogóle o tych goglach i co sądzicie o takiej formie aktywności, bo mnie one mega zainteresowały pod tym względem, że wcześniej o czymś takim nie słyszałam. Ja w czasach, kiedy jeszcze w ogóle stroniłam od jakichkolwiek ćwiczeń, jeszcze mieszkaliśmy wtedy z teściami to i nie mieliśmy dziecka, to postanowiliśmy sobie wtedy kupić Xboxa z Kinectem i wtedy pamiętam, na tym Xboxie ćwiczyłam jakieś tam zumby, w Harry'ego Pottera grałam i inne takie i wtedy faktycznie się ruszałam, ale wtedy też byłam w jakimś innym etapie emocjonalnym i bardziej mnie kręciły takie gry niż obecnie, więc teraz nie ukrywam, że czekam, aż Rafał wróci ze swoich wakajków i się weźmie za porządne testowanie, bo myślę, że on będzie tutaj naszym głównym testerem do tych gogli. Także dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie.